Witam wszystkich serdecznie. Chciałbym Wam coś pokazać. Na dworze jest około minus 7 stopni. Zobaczcie, jak są oszronione panele. Jest szron, one są przykryte szronem. To jest jeden string, 6 paneli. Drugi string. W ogóle jest w cieniu. Tylko części niektórych paneli wystają. A produkcja idzie. Ponad 300 W. Zaraz Wam zrobię zrzut ekranu z aplikacji i pokażę. Jest godzina około 7:20. 6 marzec. Krótki update. Jest godzina około 8:15, 8:20. Po szronie nie ma śladu. Temperatura minus 1,5 stopnia. Produkcja zobaczycie za chwilę na zrzucie.